Cześć, mam na imię Ania i wraz z favi zapraszam Was na spacer po naszym domu. Już od samego wejścia widzimy duży, przestronny salon. U nas to serce domu, więc decyzja o kominku była oczywista. W kuchni postawiliśmy na charakterystyczne drewniane drzwi, za którymi kryje się spiżarnia. Lubimy jasne i przytulne wnętrza, więc jednolite podłogi i białe ściany to kolejny warunek przy wykańczaniu naszego domu. Sypialnia to miejsce relaksu, więc nie bez powodu połączyliśmy ją z łazienką, w której znajduje się wanna, a na ścianach białe kafle do samego sufitu. Dziękuję za wspólny spacer.